Stary, musisz zadać sobie jedno zajebiście ważne pytanie.
Czy w tym roku widziałeś już Chłopaki nie płaczą?
A potem po prostu zacznij to robić.
Szczere recenzje przedstawiają.
W czasach, gdy Władysław Pasikowski przepijał swoją kasę za psy.
Ja pierdolę, zostaliśmy bandytami, a jestem policjantem służby drogowej.
A Patryk Vega był jeszcze Patrykiem Krzemienieckim.
I pisał magistra z socjologii o feministkach.
To super historia.
Najlepsze filmy gangsterskie w tym kraju robił ten człowiek.
Olaf Lubaszenko.
Dlatego piję.
Tu był jeszcze chudy.
Tu jest gruby.
A tu znowu chudy. No prawie.
Chudnie i tyje jak Christian Bale, tylko że jemu nikt za to nie płaci.
Chłopaki nie płacą.
Czyli biografia Mateusza Kijowskiego.
Ale no zobaczymy, jaki będzie wynik.
Halko Gimbie! Zobacz, jak wyglądały w Polsce lata dziewięćdziesiąte.
O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie?
Tak wyglądał Tinder przed Tinderem.
Idź do burdelu.
Przenieś się do czasów, w których dziwki były po stówie.
No cześć.
To znaczy ja nie wiem, po ile są dziwki.
Ta na pewno. Tylko po co zamawiać dziwki, skoro laska jest z tyłu?
No.
Aha, to już wiemy, dlaczego są za stówę.
Nie bądź takim materialistą. Trzeba się wyluzować.
To w sumie takie odloty kropka p l. Można polatać i też można się nadziać na brzozę.
Poza tym w tym filmie pielęgniarki są ładniejsze niż dziwki.
O takie N F Z Religa był bogiem.
Przeżyj wizytę w skansenie V H S-ów.
Czego?
Kaset wideo.
Jakich?
Do magnetowidów.
To od nich wzięła się nazwa sekstaśma.
Zapytaj mamy.
Zobacz, jak Sylwester Adam Wardęga robił pierwsze pranki, gdy wkręcał pana poetę z koca.
Co to było?
Zobacz też, jak człowiek warga zrobił sobie tatuaże. Z brawo!
To nie było brawo, tylko popcorn.
I tak lepszy tatuażyk niż Sentino.
A także sprawdź, skąd pomysł na fryzurę wziął detektyw Rutkowski.
Poznaj wyjątkowe postacie, które zostaną w naszych sercach na zawsze.
Wojciech Klata jest takim nerdem, że nie może przestać walić konia, nawet u lekarza.
Anna Mucha i Wojciech Klata zagrali w tym filmie tylko dlatego, że uratował ich Korczak.
A mieli razem pojechać na obóz.
Dlatego ruchnęli się dopiero tutaj.
I dobrze, bo od tego znikają pryszcze.
Udało się. Przespałem się z dziewczyną i zniknęły pryszcze.
Super!
Ale się tu pojawiły teraz.
To wyciskamy i gramy w League of Legends, tak?
W tym filmie nawet nie będzie ci przeszkadzała drewniana gra Anny Muchy.
To jest moment, kiedy była najbliżej Oscara.
Oskar, co ci jest? Zatrułeś się czymś?
W życiu.
Jest też Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, zanim został szefem wszystkich szefów.
Chyba nie chcemy, żeby kolega zamienił się w Jarzynę.
Gra go Edward Linde Lubaszenko.
Ciekawe, jak dostał tę rolę.
Pewnie sypiał z matką reżysera.
A to polski Elvis, czyli Michał Milowicz.
Przecież ty się nie znasz na muzyce.
Od trzech lat oglądam codziennie M T V. To na początek wystarczy.
I jego druga najlepsza rola po roli w teledysku mojego ulubionego reżysera, Macieja Dąbrowskiego.
Widziałem ptaka cień.
Słaby tekst?
Albo że, kurna, wszystko się może zdarzyć.
To napisz lepszy.
Amerykanie mają doktora Dre.
Szwedzi doktora Albana.
A my niestety mamy doktora Sienkiewicza.
Ona jest pedałem.
A tak wygląda nasz ulubiony Mirosław Baka.
Jest smutny, bo nie Baka.
Za to laska Baka.
To nie ma sensu.
I Grucha. Grucha jest pierwszym hipsterem.
Nosił chujowe swetry, zanim to było modne.
Boże.
A Pazura już wtedy prowadził vloga.
Każdego dnia zjadam przecier z owoców, kiełki, tofu, czosnek w kapsułkach. Piję rano tran.
Patrz się w kamerę, kurwa!
Chłopaki nie patrzą.
Chłopaki nie płaczą to film, w którym jest więcej czarnuchów niż w La La Land.
To mi się podoba.
A, nie, przepraszam, nie ta koperta. Niż w Moonlight.
Nie jest tak, czarnuchu?
A oprócz tego kołnierz.
Kołnierz?
Kołnierz?
Kołnierz.
Kołnierz?
I kołnierz.
Co to ma być? Kołnierze wyklęci?
I dlaczego tu wszyscy mają pseudonimy związane z kutasem?
Fred.
Bolec.
Silnoręki.
Grucha.
Psikuta.
Laska.
Wow! Odkryliśmy kod Lubaszenko!
To Kutaszenko!
To są pewne problemy, pewne obciążenia.
Zobacz sceny, które przejdą do historii kina.
Na przykład scenę ze zwaleniem gruchy.
Ja... O Boże, co to jest?
Gdzie?
Tam!
Można powiedzieć, że Milowicz zwalił pazurze gruchę.
Zresztą ten koleś ma nawet rękę zwichniętą od zwalenia gruchy.
A ja marszczę Freda, kiedy sońciak jednocześnie wali gruchę i robi laskę. A historię tego swetra i tak byś nie zrozumiał.
Ja rozumiem.
Nie zmieniaj kurwa tematu.
Poznaj najlepsze teksty, które do dziś rzuca twój najebany wujek, gdy mama prosi go, żeby poszedł spać.
Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
W tym ulubiony cytat Jarosława Kaczyńskiego.
Przykumaj te kocie ruchy.
Albo ten.
Zaczął do nas walić jak do kaczek.
Really, nigga? O, przegiął. Muzyka.
Tilaf, chłopaki nie płaczą. A nie, jednak płaczą, że ktoś zerżnął im tytuł utworu.
Ja bardzo często płaczę, ale ja niestety już nie jestem chłopakiem.
A tak serio muzyka, poseł na Sejm Piotr Marzec.
Skaczcie do góry, Fabuła.
Zobacz film, który zerżnął... Co? Który zasłużył sobie na miano polskiego Pulp Fiction.
Jest ujęcie z dołu.
Kolejne ujęcie z dołu.
I ujęcie z bagażnika.
Jest Vincent.
Jest Jules.
Jest nawet Hipokrak.
Jest teczka.
Jest monolog przed masakrą.
Gibasz się jak pierdolony rezus. Zachwycasz się panem Kunta Kinte.
I masakra.
Jak to możliwe, że on nie słyszał tych strzałów?
Ten film to nie Smoleńsk.
Tutaj nie słychać strzałów. No i jest scena balkonowa. Syn króla sedesów.
Trzeba się wyluzować.
To i tak lepiej niż syn z dupy.
Wystarczy, że odpowiesz na jedno zarąbiście ważne pytanie. Co chcesz w życiu robić? Zostać... Wtedy zostajesz trenerem Pokemonów.
Hmm. Występują
najbardziej znany polski youtuber, jedzący fasolki wszystkich smaków.
Żygi! <laughs> Brat youtubera.
Idol lewaków.
Prawicowcy go nienawidzą.
Przepraszam, bo miało być poważnie. Państwo mają tu polew i...
Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. A nie, to w następnym.
Janusz Wójcik, który robi to co zwykle. Pije.
Detektyw Gruchowski.
Gość, którego znasz z otwarcia nowego działu A G D w twojej galerii.
Złote Tarasy. To mogła być wasza reklama.
Twoja była.
Robert Makłowicz, obecnie kucharz wyklęty.
Polski Tom Hanks.
Anna Mucha nie siada. A nie, jednak siada.
Paweł Deląg, który w końcu robi to, co umie najlepiej. Jest sobą.
Aleksandra Kisio
i ojciec Kisio.
Prawdopodobnie.
A także Cycki!
Cycki!
Ocena dwa na dziesięć.
Głowa cię nie boli?
Żartujemy. To nie Pulp Fiction.
Ale też jest zajebiście.
Ale i tak dwa na dziesięć.
Życia nie oszukam.
Pitbull. Bezpieczne chłopaki.
Stary, musisz zadać sobie jedno zajebiście ważne pytanie.
Czy w tym roku widziałeś już Chłopaki nie płaczą?
Albo nie.
Czy w tym roku oglądałeś już Chłopaki nie płaczą? A potem po prostu musisz zacząć to robić. Dobra, jeszcze raz. Stary.